Słuchajcie, jesteśmy właśnie w Karpaczu. Dzieje się tutaj wielka akcja charytatywna Pomagramy. Wolontariusze zbierają pieniądze dla dwuletniego Wiktora Borka z Karpacza, który urodził się jako wcześniak. A ze mną organizatorzy całej akcji ze Stowarzyszenia Kamiennogórskiego Harygma, Krzysztof Wojtas i Katarzyna Zielińska. Słuchajcie, jest zimno, pada, ale jest klimat, prawda?
Jesteśmy mile zaskoczeni, bo sądziliśmy na początku, że ta pogoda, która niestety jest, odstraszy muzyków, ale jak się okazało, wcale tak nie jest i cały czas dojeżdżają jacyś muzycy. Dopiero mamy początek imprezy, a już mamy brak miejsca dla tych muzyków. Sądzę, że w tym momencie jest jakiś, jakiś może czterdziestu już muzyków, także jest pozytywnie. W Kamiennej Górze podczas pierwszej edycji tej imprezy było pięćdziesięciu muzyków. E, może uda nam się tym razem pobić rekord i będzie ich jeszcze więcej, mam nadzieję.
Co was podkusiło do zorganizowania takiej akcji?
No przede wszystkim chyba chęć stworzenia czegoś fajnego, czegoś, czego nigdzie w Polsce nie ma tak naprawdę. No i to jest przede wszystkim fajna impreza, a z drugiej strony możemy pomóc komuś, kto tego tak naprawdę potrzebuje.
Jeżeli chodzi o samych muzyków, to ilu z nich przyjechało, ilu miało przyjechać i przede wszystkim ile tutaj gra teraz?
W ogóle na początku zrobiliśmy taką listę z, ze zgłoszeniami po prostu muzyków, którzy tu, tutaj mieli grać. Na tej liście na początku było około dwudziestu muzyków, ale ze względu na pogodę co chwilę dzwonili dzisiaj rano, że jednak nie zagrają, no bo szkoda instrumentów, no wiadomo, trudno się dziwić, w końcu taki deszcz to czasem jednak może uszkodzić instrumenty. No ale teraz, jak widać, dojeżdżają muzycy, którzy po prostu spontanicznie przyjechali, którzy przyjechali nie zapowiadając się.
Takie akcje organizujecie co chwilę jako Harygma, kiedy następna i w ogóle co macie w planach?
Naszym najważniejszym celem jako Stowarzyszenia Harygma jest stworzenie festiwalu rockowego tutaj w regionie byłego województwa jeleniogórskiego bądź wałbrzyskiego. Mamy nadzieję, że tu uda się zrealizować wielki e, projekt o nazwie po prostu e, Kamiennogórski Festiwal Rockowy Harygma w Kamiennej Górze. I o to po tej akcji będziemy przede wszystkim walczyć. Ale i także, także nie tylko to, bo e, jako stowarzyszenie w tym momencie jesteśmy zaangażowani w kilka projektów, ale niestety teraz nie jestem w stanie tego e, wszystkich wymienić, po prostu nie, nie, nie pamiętam.
I jeżeli chodzi o tą akcję, przyciągnęliście przede wszystkim wielu młodych ludzi. Jak wam się to udało? Czy ci ludzie naprawdę są tutaj i chcą działać, czy trzeba ich siłą wyciągać z domu?
Znaczy, no niektórych, no można, musieliśmy trochę dłużej namówić, ale generalnie ludzie są tacy, że chyba chcą pomagać. No i z drugiej strony mogą się tutaj pokazać, ponieważ to są raczej e, muzycy, którzy są mało znani. E, I no i dzięki temu mogą tutaj przyjść, pokazać, może ktoś o nich usłyszy, zobaczy ich i zaproponuje im kiedyś może coś. <laughs>
Dziękujemy bardzo, to byli organizatorzy akcji Pomagramy, a my teraz przyjdziemy się tutaj po karpaczańskim deptaku i zobaczymy, jakie są reakcje mieszkańców i turystów. Nikola i Bartek dzisiaj w Karpaczu zbierają pieniądze na akcję Pomagramy. Jest trochę zimno, chyba dodatkowa rozgrzewka by się przydała.
Przydałoby się zdecydowanie.
Ale nie narzekacie?
Nie, chodzimy i trochę się rozgrzewamy, ale wcześniej było gorzej. Teraz jest coraz więcej ludzi. Robi nam się cieplej zresztą. Akcja, jak widać, rozgrzewa nasze serca.
I właśnie, jeżeli rozmawiacie z ludźmi i prosicie ich o to, żeby pomogli, to jakie są ich reakcje?
Hmm.
Nie dziękuję.
No, różne, zazwyczaj no, w, tak, tak jak mówi Nikola, no, i nie dziękuję, i przepraszam, <laughs> różnie, różne słowa słyszymy.
Ale jest też na pewno pełno osób, które chcą pomóc.
Jasne, są ludzie, którzy chętnie wrzucają pieniądze, biorą ulotkę, zaczytują się, patrzą.
A obcokrajowcy pomagają?
Ym,
Spotkaliście się w ogóle?
jednych, ale tak szybko odeszli. <laughs> Wystraszyli się chyba nas.
Z nami Monika, która już kolejny raz bierze udział w akcji Pomagramy. Jak oceniasz tego typu rzeczy?
Uważam, że jest to bardzo fajna sprawa, bardzo pozytywna i uważam, że skoro muzycy potrafią grać i mogą grać w domu, i, a mogą grać na ulicy i w tym samym pomagać, uważam, że to jest bardzo dobra inicjatywa.
A jeżeli chodzi o skrzypce, to ile lat grasz?
O, bardzo długo. Zaczęłam grać na skrzypcach jako pięciolatka, teraz mam lat dziewiętnaście, <laughs> no to <laughs> można łatwo obliczyć.
Dobrze, a jeżeli chodzi o udział ewentualnie w kolejnej akcji, to będziesz chętna?
Tak, jak najbardziej. Jeżeli tylko będę dysponowała czasem i będę na miejscu, to nie ma sprawy.
Jest zimno, czy to nie przeszkadza? Nie wiem, nie potrzebujesz dodatkowo rozgrzewać palców?
Znaczy tak, przeszkadza bardzo, dlatego że aktualnie w ogóle nie czuję rąk, ale, ale to nie jest <laughs> dla mnie żaden problem.
Jak pan ocenia tego typu akcje? Widzę, że pan pomógł, więc na pewno ma pan otwarte serce.
Bardzo dobrze oceniam, tylko niestety pogoda nie dopisała, ale akcja bardzo fajna.
A jeżeli chodzi o muzyków?
No, moje klimaty, także mi się podoba. Jak zresztą widać.
Dzień dobry. Jeżeli chodzi o pomaganie, lubicie pomagać?
My zawsze pomagamy.
Jak najbardziej. Jak najbardziej, zawsze trzeba pomagać komuś.